Witam serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Inżynier Programista. W ostatnim czasie, jeżeli ktoś śledzi różnego rodzaju strony, czy też inne poradniki dotyczące modelowania 3D, to w przeróżnych programach wiele osób tworzących takie poradniki przedstawia, jak wykonać taki detal. I generalnie bardzo on jest ciekawy pod względem tego, jak do tego tematu podejść. Natomiast ja bym chciał ze swojej strony przedstawić Wam przykładowe rozwiązanie tego problemu w programie FreeCAD, ponieważ zdajemy sobie doskonale sprawę, że w większości programów już to znajdziemy, jak to rozwiązać, a generalnie sprawa jest taka, że jeżeli coś we FreeCADzie da się zrobić, to znaczy, że w każdym innym programie CAD 3D, szczególnie z linii programów profesjonalnych, również da się zrobić. Zatem rozpoczynamy tworzenie tego elementu i do dzieła. Zaczynamy od tworzenia nowego obiektu, nowej zawartości i będziemy sobie krok po kroku tą zawartość tutaj budować. Na początku sobie włączymy układ współrzędnych, ponieważ jest taka sprawa, że jak będziemy wychodzić od wykonania tego modelu od podstaw, to on będzie tworzony w sposób nieregularny. Musimy sobie go później ładnie dociąć, dlatego utworzymy sobie od razu pomocnicze płaszczyzny konstrukcyjne. Pierwsza płaszczyzna konstrukcyjna będzie odsunięta od płaszczyzny bazowej XY o wartość 100 mm, ale to nie oznacza, że finalnie model będzie na 100 mm. On będzie troszeczkę niższy, ponieważ to będzie maksymalna płaszczyzna, na której będziemy tworzyć zarys. Natomiast stworzymy sobie jeszcze dwie płaszczyzny konstrukcyjne, którą odsuniemy około, nie około, ale dokładnie o 10 mm od każdej z płaszczyzn. Tak samo od górnej, czyli teraz pójdziemy sobie na minus 10 i to będą płaszczyzny, którymi sobie później dotniemy model. W niektórych programach też tak to było robione, żeby już uzyskać płaską powierzchnię. Ja Wam pokażę, jak to zrobić we FreeCADzie. I teraz możemy sobie te płaszczyzny, z racji tego, że one już są przygotowane, możemy sobie ich widoczność teraz wyłączyć i będziemy sobie, tu jest ta setna, na tylko tych dwóch płaszczyznach będziemy sobie tworzyć szkic. I podejdziemy do tego w sposób ciekawy, ponieważ będziemy tutaj posługiwać się kilkoma modułami dostępnymi w standardzie w programie FreeCAD. Rozpoczniemy od płaszczyzny bazowej i na niej teraz utworzymy sobie nowy szkic. I narysujemy sobie tylko odcinek o długości, powiedzmy, niech to będzie długość na przykład 80 mm. I chcemy, aby on był symetryczny względem zera, czyli wiązanie symetrii. Mamy pierwszy odcinek gotowy i teraz przechodzimy do płaszczyzny górnej i tutaj również utworzymy sobie ten odcinek pod kątem prostym, czyli wybieramy sobie znowu tworzenie odcinka, znowu zadbamy o o relację symetrii. Pamiętamy, że musimy punkty zaznaczyć względem osi i następnie ustalimy wymiar ponownie na wartość 80 mm. Tą płaszczyznę mogę sobie na razie ukryć. Płaszczyznę globalnego układu współrzędnych również mogę ukryć, tak aby byłby czysty widok. I to jest wystarczające do tego, żeby przejść sobie teraz do modułu Part i w tym module Part, zaznaczając właśnie z klawiszem Ctrl T2 szkice, wybieramy sobie tutaj taką operację Create Ruled Surface właśnie względem dwóch elementów, w tym przypadku dwóch odcinków związanych z naszym szkicem, utworzy się taka powierzchnia. I teraz z tej powierzchni będziemy tworzyć obiekt już objętościowy. Czyli teraz tak, żeby zachować tutaj symetrię, będziemy posługiwać się narzędziem 3D Offset, ale tutaj nie mamy wprost coś takiego, żeby to tak fajnie symetrycznie poszło. Dlatego będziemy najpierw iść, żeby uzyskać grubość na przykład 10 mm, 5 mm w jedną stronę. Zwiążemy sobie to poprzez fill offset, tak aby uzyskać objętość. To będzie raz. I następnie znowu rozwiniemy sobie offset, żeby tutaj udało się uzyskać naszą powierzchnię. I ponownie 3D offset sobie zrobimy, ale teraz na wartość minus 5. Nawet jeżeli ktoś by znalazł, jak zrobić to symetrycznie, to tutaj przy okazji podpowiadam Wam, jak też to można zrobić na zasadzie takiej, że łączymy po prostu dwa obiekty ze sobą i tutaj nie ma żadnego problemu, aby to poprawnie działało. Ponieważ teraz tak, szkice możemy sobie ukryć, jeden, drugi i teraz te dwa offsety, które tutaj mamy, je będziemy ze sobą sklejać, czyli z klawiszem Ctrl idziemy sobie do Union i teraz uzyskamy jeden obiekt, który teraz musimy powielić. Potrzebujemy mieć taki drugi, czyli przechodzimy do modułu Draft, w którym skorzystamy z narzędzia Polar Array. Pamiętamy, że Fusion musi być tutaj w tym momencie zaznaczone. Klikamy sobie narzędzie Polar Array. No i jeżeli mówimy tu o kącie 90 stopni, dwie sztuki i teraz oś, punkt obrotu względem zera oczywiście i w zasadzie te ustawienia są wystarczające. Klikamy OK i mamy drugi obiekt. Tylko tyle, że jak na razie widzimy, są to nadal dwa niezależne obiekty. Znowu musimy z tego zrobić boolean, czyli musimy to ze sobą logicznie skleić. Przechodzimy do modułu Part i ponownie wybieramy Union. Poczekamy, aż program to, że tak powiem, przetworzy. Może to troszeczkę potrwać. Widzimy, że już mamy obiekt typu Fusion i teraz będziemy go docinać, czyli potrzebujemy pierwszą płaszczyznę docinającą i drugą płaszczyznę docinającą.
I teraz jak to robimy? Zaznaczamy nasz Fusion, zaznaczamy pierwszą płaszczyznę docinającą z kontrolem i wybieramy narzędzie Slice Apart. Raz. Mamy widoczną krawędź na dole, że jest przecięte. I teraz ponownie rozwijamy Exploded Slice, sprawdzamy, które się podświetla, czyli tą naszą, ten slice w tym przypadku kropka 1 nam jest potrzebny i tniemy go drugą płaszczyzną i znowu wybieramy Slice Apart, znowu mamy. I teraz tak, mamy dwa katalogi z Exploded Slice, ponieważ ten model jest pocięty. Raz, dwa, mamy trzy widoczne obiekty. Ten obiekt dolny nam jest niepotrzebny, klawisz spacja ukrywamy. Ten obiekt środkowy nam jest potrzebny, zostawiamy, slice 001.1 niepotrzebny, spacja ukrywamy. I teraz z tego obiektu, który mamy slice 001.0, mamy objętość, możemy przejść już do modułu Part Design, żeby dalej w module pełnym bryłowym już to wyrzeźbić. Żeby można było to robić, musimy z tej naszej objętości utworzyć zawartość, czyli Create Body. No i tutaj mamy już ten nasz detal. Możemy sobie go nawet jakoś tutaj podpisać, nazwać, tak jak miałem początkowo, na przykład niech to będzie po prostu ciekawy detal w ten sposób i pozostają kolejne operacje, czyli na przykład otwór przelotowy, chociaż z tym otworem sobie poczekajmy, bo musimy zrobić jeszcze skorupę i tutaj nawiązuję do tego, co czasami opowiadam, że najpierw te główne cechy, a potem cechy kosmetyczne na końcu. W tym przypadku będziemy potrzebowali zrobić cienkościenność. Żeby ta cienkościenność fajnie nam wyszła, to już w tym momencie musimy zadbać o pewną drobną kosmetykę, taką jak zaokrąglenie ostrych naroży. I tutaj FreeCAD będzie miał troszeczkę problem, dlatego uczulam. Zaznaczam sobie najpierw pierwszą krawędź. To, że tutaj widzimy taki szew, który nam powstał w momencie łączenia tych obiektów, to jest taki bardziej wizualny artefakt, potem to sprawdzimy. Wydaje się, że generalnie problemu tutaj nie ma, ale zobaczcie, dam sobie na razie domyślnie wartość 1 mm na to zaokrąglenie, włączam sobie preview i FreeCAD ładnie mi to wykonuje. I teraz scrollem zwiększam wartość promienia na tyle, na ile FreeCAD jest w stanie to wykonać. Przy 9 mm widzimy, że już zaczynają się schody. Jak wchodzę wyżej, no to już tutaj FreeCAD nie jest w stanie tego promienia generować prawidłowo. Dlatego zostawmy sobie tu po prostu na tyle, ile nam FreeCAD pozwoli, czyli 8 mm. I teraz ponownie wybieram sobie Select i kolejny, każdą krawędź, którą tutaj widzimy, sobie zaznaczam w ten oto sposób, tak aby mieć na wszystkich tych ostrych krawędziach tutaj zaokrąglenie. Wszystko jest zaznaczone, więc wybieram funkcję Preview. Możemy sobie sprawdzić, czy nie ma jakichś błędów. Widać, że jest gładko. Klikam sobie OK, jest. Teraz tak, te foldery właściwie, żeby tutaj już tak nie rozpraszały naszej uwagi, możemy sobie ukryć, to możemy sobie ukryć, zwinąć jest, mamy tylko ciekawy detal i nim się posługujemy. Dobra, no to jedziemy dalej. Możemy sobie już teraz w tym detalu zrobić skorupę, czyli wybieramy sobie narzędzie Thickness, czyli skorupa.
I po kolei sobie zaznaczamy wszystkie ściany, ponieważ one wszystkie muszą być usunięte, abyśmy mogli uzyskać oczekiwany efekt. I pamiętamy, jeszcze na razie mamy taką funkcję, że musimy zaznaczyć skorupę do wewnątrz, inaczej nam nic z tego nie wyjdzie. 1 mm i znowu tutaj możemy sobie klawiszem scroll zwiększać, ale to wtedy bardzo powoli przetwarza. Dlatego spróbujmy coś koło 3 mm sobie tutaj ustawić. Wydaje się, że to powinno być w miarę sensowne rozwiązanie. Wydaje się w miarę łatwe. Widzimy, że ta skorupa tutaj działa nam akurat bardzo dobrze. Troszeczkę to też ta operacja może się wykonywać w zależności od tego, jaką kto ma moc komputera. Tutaj akurat FreeCAD potrzebuje więcej czasu, żeby to przetworzyć. I teraz możemy sobie już ten potrzebny otwór wykonywać, czyli możemy sobie w tym celu włączyć widoczność globalnego układu współrzędnych i na przykład na płaszczyźnie zerowej możemy utworzyć sobie nowy szkic. I teraz zwróćcie uwagę, że jak obrócimy sobie model i zrobimy sobie okrąg, to zobaczcie z zera, to zobaczcie, że tutaj wszystko ładnie się koncentrycznie nam poukładało, także wydaje się, że jest całkiem, całkiem prawidłowo wszystko. Nic nie powinno się przekosić. Ustalmy jakąś w miarę sensowną średnicę, dajmy sobie jakieś 12 mm, wyjdźmy z tego i teraz zróbmy otwór na przelot, czyli przy zaznaczonym szkicu wybieramy sobie proste narzędzie Pocket i wybieramy sobie funkcję oczywiście through all przez wszystko, ale musimy odwrócić kierunek reverse direction. I teraz wszystko jest tak jak trzeba. Klikamy OK i możemy przejść do dalszej części kosmetycznej, czyli naszych zaokrągleń. Żeby było fajnie widać, wyłączę globalny układ współrzędnych, włączam sobie zaokrąglenia w naszym modelu jeszcze raz, OK. Tam miałem chyba źle model zaznaczony. I teraz zaznaczam sobie miejsce, gdzie będą zaokrąglenia. Włączymy sobie podgląd i też sobie scrollem zwiększam tak, żeby tutaj coś było fajnie widać, czy dobrze te zaokrąglenia działają. Ponownie wybieram Select i teraz wybieram sobie kolejne krawędzie. Oczywiście wystarczy kliknąć Select, już tutaj nie trzeba trzymać klawisza Ctrl do zaznaczenia tych krawędzi. Klawisz Ctrl do zaznaczenia krawędzi byłby potrzebny, gdybyśmy je zaznaczali przed wybraniem operacji. Jeszcze raz preview, widzimy, że wszystko wszędzie ładnie działa i jeszcze możemy sobie dodatkowe zaokrąglenia zrobić na krawędziach, czyli teraz sprawdzimy sobie najpierw na zewnętrznych i wewnętrznych. Wystarczy tylko te główne tutaj, te najdłuższe zaznaczyć i on sobie stycznie ładnie już powinien sam pociągnąć. Zróbmy sobie podgląd na 1 mm, wydaje się rozsądnie. Tu się nam już rozeszło stycznie, więc to jest Dobrze, i potrzebujemy teraz tylko to samo zaznaczyć po przeciwnej stronie, czyli tu, tutaj. Nareszcie rozejdzie się nam stycznie, więc nie musimy tego dublować, a jak nawet jeżeli ktoś zrobi, to też jakimś tam błędem nie będzie. To już mamy podgląd i wydaje się, że wszystkie krawędzie mamy teraz zaokrąglone. OK. To jest gotowe. Dobra, to jest gotowe. No i jeszcze fazowania na otworkach sobie zrobimy, czyli wybieram sobie fazowanie, jeden otwór, drugi. Dajmy sobie, nie wiem, podgląd, no i niech będzie w ten sposób. No i proszę Państwa, w tym momencie nasz taki ciekawy detal jest gotowy. Także możecie sobie porównać z innymi filmami, z innych programów, ponieważ raczej w innych programach tego nie będę powtarzał, ponieważ generalnie na YouTube jest tego bardzo dużo, jak ten detal zrobić. Mam nadzieję, że tutaj wariant we FreeCADzie będzie taką ciekawostką do tego, jak tego programu używać. Także to będzie taki przerywnik od serii z rączkami od szuflady, <laughs> więc mam nadzieję, że taka fajny odmurzacz. Dziękuję serdecznie za uwagę, do usłyszenia w kolejnym odcinku.